Ten film jest trochę inny. Chcę go zadedykować wszystkim, którzy kiedykolwiek czuli rozczarowanie i frustrację na swojej drodze rozwoju. Tym z Was, którzy mają na półce książki, które obiecywały zmienić ich życie. Tym, którzy próbowali wizualizacji, medytacji, afirmacji, wkładali w to serce, starali się, a potem patrzyli w lustro i nie widzieli żadnych realnych efektów. I wtedy w głowie pojawiał się ten cichy, toksyczny głos, który szeptał: to chyba nie dla mnie. Lub co gorsza, coś jest ze mną nie tak. Jeśli kiedykolwiek tak się poczułaś, chcę, żebyś wiedziała, że to nie dotyczy tylko ciebie i problem prawie na pewno nie leży w tobie. Pozwól, że opowiem ci historię. Przez ostatnie 3 lata jako certyfikowana trenerka metody Silvy pracowałam z setkami wspaniałych, zaangażowanych osób. Widziałam na własne oczy niesamowite transformacje, ale widziałam też coś innego. Zaczęłam dostrzegać pewien powtarzający się, bolesny schemat. Obserwowałam osoby pełne zapału, które po kilku tygodniach traciły motywację, bo nie widziały natychmiastowych, spektakularnych efektów. Przychodzili do mnie i mówili: Agnieszko, robię wszystko, co potrzeba, ćwiczę regularnie, ale w moim życiu nic się nie zmienia. To nie dawało mi spokoju. I po wielu rozmowach zrozumiałam, gdzie leży prawdziwa przyczyna. Problem nie leżał w technikach, których ich uczyłam. One były skuteczne. Problem leżał w błędnych oczekiwaniach, które wszyscy mamy. Podchodzimy do rozwoju mentalnego jak do magicznej pigułki, którą połykamy i czekamy na cud. Szukamy magicznej różdżki. A metody takie jak wizualizacja to nie są zaklęcia, to jest trening. To jest najważniejsza metafora, jaką chcę Ci dziś przekazać. Nie oczekujesz idealnej sylwetki po jednej wizycie na siłowni, prawda? Wiesz, że to wymaga regularnego, systematycznego treningu. Wiesz, że na początku mięśnie bolą, że pojawia się opór, ale wiesz też, że jeśli będziesz trenować regularnie, to z czasem zbudujesz siłę, a efekty w końcu się pojawią. Dokładnie tak samo jest z budowaniem nowych ścieżek neuronowych w Twoim mózgu. Twój mózg jest jak mięsień. Każda wizualizacja to jedno powtórzenie na tej mentalnej siłowni. Na początku jest trudno. Stare nawyki myślowe stawiają opór, ale z każdym kolejnym powtórzeniem nowa ścieżka neuronowa staje się silniejsza, aż w końcu zamienia się w mentalną autostradę. I to nie jest moja opinia. To jest nauka, to neuroplastyczność w czystej postaci.
Ale co to właściwie znaczy trenować wizualizację? To kluczowe pytanie, bo samo kupienie karnetu na siłownię nie buduje mięśni. Trzeba jeszcze wiedzieć, jak ćwiczyć. I tu właśnie większość ludzi z dobrymi intencjami popełnia fundamentalne błędy. Z moich obserwacji wynika, że nieskuteczna wizualizacja, to co nazywam zwykłym bujaniem w obłokach, ma trzy główne cechy. Zobacz, czy któraś z nich nie brzmi znajomo. Po pierwsze, mglista, płaska wizja. Najczęściej ludzie tworzą w głowie ogólny, dwuwymiarowy obraz celu. Widzę siebie w nowym domu. Widzę więcej pieniędzy na koncie. To jest jak patrzenie na wyblakłe zdjęcie. Taki obraz nie ma dla twojego mózgu żadnej mocy, bo brakuje mu danych zmysłowych. Twój mózg nie myśli w ogólnikach, on myśli w doświadczeniach. Po drugie, fiksacja na nagrodzie. Skupiamy się wyłącznie na efekcie końcowym, na momencie, gdy już stoimy na mecie. Trzymamy medal, podpisujemy umowę. To przyjemne, ale to tylko deser. Całkowicie pomijamy wizualizację procesu, tej drogi, która prowadzi do celu. A to właśnie mentalne przećwiczenie trudnych etapów buduje prawdziwą odporność i pewność siebie. I po trzecie, pusta, wymuszona emocja. Mówi się nam, poczuj radość, więc próbujemy na siłę poczuć coś, w co tak naprawdę nie wierzymy. Tworzymy w głowie obraz sukcesu, ale nasze ciało wciąż wibruje lękiem, stresem i poczuciem to niemożliwe. Ten wewnętrzny konflikt to jak wciskanie gazu i hamulca jednocześnie. Mózg otrzymuje sprzeczne sygnały i w rezultacie nie robi nic. Czy odnajdujesz tu siebie? Jeśli tak, to mam dla ciebie dobrą wiadomość. To nie znaczy, że wizualizacja nie działa. To znaczy, że czas przestać trenować jak amator i zacząć jak zawodowiec. Profesjonalny trening mentalny, którego uczę, polega na czymś zupełnie innym. To nie jest bujanie w obłokach. To jest świadome projektowanie neurologicznego doświadczenia. Skupia się na trzech filarach. Filar pierwszy – precyzja architekta. Zamiast mglistego obrazu tworzysz wielozmysłowy prototyp w swoim umyśle. Chcesz mieć nową, lepszą pracę? Nie widzisz po prostu biura. Czujesz fakturę skórzanego fotela. Słyszysz cichy szum komputera. Wąchasz zapach świeżo zaparzonej kawy. Czujesz w dłoni ciężar długopisu, którym podpisujesz wymarzoną umowę. To właśnie te detale sprawiają, że twój mózg mówi: okej, to jest prawdziwe. Zaczynam pracę. Filar drugi. Symulacja procesu.
Zamiast myśleć tylko o mecie, świadomie wizualizujesz kluczowe momenty drogi. Czeka cię trudna rozmowa? Profesjonalny trening to nie wizja jej pomyślnego zakończenia. To mentalna symulacja, w której słyszysz trudne pytanie i czujesz, jak zachowujesz spokój. Widzisz, jak z pewnością siebie przedstawiasz swoje argumenty. Przygotowujesz swój system nerwowy na realne wyzwanie. Filar trzeci. Kalibracja emocji. I to jest najważniejsze. Zamiast zmuszać się do pozytywnego myślenia, uczysz się świadomie generować w ciele uczucie spełnienia. Nie myślisz, będę wdzięczny, gdy to osiągnę. Uczysz się wchodzić w stan wdzięczności teraz. To jest biochemiczny sygnał dla twojego mózgu, że cel jest nie tylko możliwy, ale już się dzieje na poziomie energetycznym. To jest paliwo, które napędza cały proces. Widzisz różnicę między dziecinną wiarą w magiczną różdżkę, a dojrzałym, świadomym treningiem mentalnym? To jest to, co odróżnia ludzi, którzy tylko marzą, od tych, którzy świadomie kreują swoją rzeczywistość. I choć ja o tym mówię na każdym szkoleniu, choć podkreślam, że kluczem jest trening i wytrwałość, to wiem, jak łatwo jest o tym zapomnieć. Wiem, jak silna jest pokusa szukania magicznej pigułki. Wielu moich kursantów, mimo że miało wiedzę, wpadało w tę pułapkę. Robili ćwiczenie raz i oczekiwali cudu, a gdy on nie nadchodził, czuli rozczarowanie i twierdzili, że wizualizacja nie działa. A to nieprawda. Prawdziwa, trwała zmiana nie bierze się z jednej magicznej techniki. Bierze się z inteligentnego, systematycznego procesu. Jeśli czujesz, że to podejście oparte na nauce, praktyce i zrozumieniu, a nie na pustych obietnicach, rezonuje z tobą, zapraszam cię do zrobienia kolejnego kroku. Sprawdź link w opisie pod tym wideo. Zobacz, co dla ciebie przygotowałam. Czas zamienić frustrację w fascynację, a jednorazowe próby w realne rezultaty. Do usłyszenia.